Witam Państwa w drugim odcinku z barcelońsko-katalońskiej serii. Poprzednio w pierwszym materiale skupiłem się na odwiedzaniu miejsc związanych z klubem F C Barcelony i pokazałem Wam, jak spotkałem piłkarza Julesa Koundé. Dzisiaj tematyka zupełnie odmienna. Przybliżę Wam postać wielkiego katalońskiego artysty Salvadora Daliego. Będzie to także jedyny film z serii, gdzie oddalę się tak daleko od Barcelony, bowiem aż do Figueres, znajdującego się za Gironą, którą pokażę Wam pod koniec tego materiału. Zapraszam do oglądania.
Proszę Państwa, witam Was w kolejnym dniu. Jedziemy dzisiaj, zaczynamy ten dzień od pojechania do Muzeum Sztuki, do muzeum pewnego katalońskiego artysty, który w tysiąc dziewięćset czwartym roku urodził się w miejscowości Figueres, do której właśnie w tym momencie zmierzamy. A konkretnie mowa tutaj o jednym z przedstawicieli, o jednym z największych artystów surrealizmu, czyli o Salvadorze Dalim.
To, co teraz widzicie, to dziedziniec, na który wypadało się od razu po wejściu do Muzeum Salvadora Daliego w Figueres. Możemy na nim znaleźć istnie surrealistyczną instalację nazwaną Rainy Taxi. Dali zaprojektował instalację, stawiając na samochodzie dwie rzeźby kobiet, jednak dzisiaj pozostała już tylko jedna. A jeśli chodzi o całe muzeum, to było ono ogromne, dlatego pokażę wam tylko najciekawsze dzieła. Nie chcąc przeszkadzać ludziom, nagrałem tam bardzo mało komentarzy o słabej jakości, tak więc postanowiłem, że teraz w montażu dogram wam komentarz, żebyście też jak najwięcej z tego wynieśli. Urodzony w tysiąc dziewięćset czwartym roku kataloński artysta nie od początku był surrealistą. Jego pierwsza fascynacja sztuką była związana z impresjonizmem, czyli kierunkiem skupiającym się na przedstawieniu ulotnych chwil. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Dalí zajął się surrealizmem, kiedy to po raz pierwszy pojechał do Paryża, a tam spotkał się z Picassem, który pokazał mu swoje obrazy. Dalí po spotkaniu był zachwycony talentem Picassa i również zaczął tworzyć dzieła surrealistyczne. Warto jednak dodać, że w późniejszym czasie swojego życia Salvador stwierdził, że jeden jego obraz jest więcej wart niż wszystkie obrazy Picassa. Dalí nie tylko tworzył obrazy, ale przeróżne rodzaje sztuki, na przykład loga. Salvador stworzył pierwsze logo Chupa Chups, które wyglądało wtedy tak. Albo instalację. Jedną już wam pokazywałem, a teraz kolejna warta uwagi. Oto obraz Dalego zatytułowany Twarz aktorki Mae West, która mogłaby służyć jako surrealistyczne mieszkanie. W centrum widzimy usta aktorki, które służą jako sofa. Dzieło stało się sukcesem, tak więc Dalí postanowił odwzorować kanapę w skali rzeczywistej, tworząc właśnie taką instalację.
Oczywiście tworzył też niesamowite surrealistyczne obrazy, jak na przykład to ogromne dzieło znajdujące się w samym centrum muzeum. Warto jednak dodać, że wiele prac, takich jak Trwałość Pamięci, czyli te słynne roztapiające się zegary i innych popularnych dzieł nie znajdziemy w muzeum w Figueres w oryginale, ponieważ dzieła Salvadora są porozrzucane po całym świecie. Dalí, jak i wiele surrealistów, często starał się odwzorowywać obrazy widziane podczas snów, bo to właśnie wtedy, działając podświadomie, umysł ma nieograniczone możliwości. Na początku lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku Dalí sam zaprojektował i zorganizował budowę swojego muzeum w rodzinnym mieście Figueres. Budynek powstał na ruinach teatru zniszczonego podczas hiszpańskiej wojny domowej. Dalí powiedział, że całe jego życie było teatrem i to właśnie dlatego wybrał to miejsce do budowy swojego muzeum. Nie jest to tajemnicą, że Salvador Dalí uważał się za lepszego od innych. To właśnie dlatego nigdy nie ukończył studiów w Madrycie, ponieważ stwierdził, że nie chce być oceniany przez ludzi gorzej wykwalifikowanych od niego. A swoją autobiografię zatytułował Dzienniki Geniusza. Sądzicie, że Dalí miał powody, żeby tak o sobie myśleć?
No i wyszliśmy spod Muzeum Salvadora Daliego, które znajduje się w tym momencie za mną. Jest to naprawdę istnie surrealistyczny budynek, jak widzicie za mną, tam przed chwilą byliśmy. Na górze mamy w ogóle jakieś jaja, wam to zaraz pokażę. To dosłownie są jakieś jaja, no popatrzcie, co się dzieje na górze. Mamy jajca, to to w ogóle nie wiem, co to jest, ale wygląda jak kurde gówno jakieś. Znaczy dosłownie kupy po prostu, to tak wygląda, jakby to były kupy, na górze mamy jajka. No wygląda to dość bardzo, bardzo ciekawie. No bo zazwyczaj po prostu takich rzeczy na co dzień nie widzimy. I tak właśnie wygląda budynek, w którym przed chwilą byliśmy, w którym znajduje się Muzeum Salvadora Daliego. A my teraz wyruszamy do Girony. Uwaga, mamy kolejnego nowego Prime'a. Taki biały. Będzie kolejny teścik Meta Moon Flavor. Hmm, ciekawy smak, ciekawy smak tego Prime'a. Bardzo dziwny, nawet nie wiem, szczerze mówiąc, z czym to porównać. No, taki se, no może być, ale mm, ale były, były już lepsze. Ale nie jest zły, może być. Jesteśmy teraz na takim tradycyjnym dla Girony czerwonym moście, charakterystycznym właśnie dla tego miasta. Możecie zobaczyć na widok. Widać dużo takich właśnie ciekawych domków. A tam w tle taką katedrę, do której zaraz podejdziemy. Bardzo ciekawie to wygląda. Tak wygląda widok od drugiej strony. I tutaj wszystko jest w takich właśnie czerwonych, barwnych kratach.
I tutaj mamy drugą miejscówkę, schody naprzeciwko katedry. Jednak to nie jest ta katedra, którą będzie widać, ale też zaraz do niej podejdziemy. Bardzo ciekawie się to również prezentuje. E, widzimy właśnie te schody prowadzące na katedrę. To jest też taki, powiedzmy, charakterystyczny dla Girony miejsce. Zaraz sobie wejdziemy na górę i też wam pokażę, jak to stamtąd wygląda. Tu, no i tak się prezentują schody z samej góry. Hop. A tutaj w Gironie mamy wiele właśnie takich bardzo ładnych alejek, jak chociażby tutaj. Tak to wygląda. I właśnie piękna alejka, która się tam dalej toczy. Właśnie w Gironie mamy dużo takich wąskich, ciekawych alejek takiego typu. No i jesteśmy pod trzecią lokacją na liście, czyli katedrą. Jest ona taka wielka, że aż się muszę cofnąć i wam ją pokazać stąd, bo jest ona naprawdę ogromna. Hop. I to jest ta katedra, która właśnie była widoczna z tego mostu czerwonego. Tak wygląda. Zobaczcie właśnie, jaki to jest piękny klimat. A my wracamy i zaraz jedziemy do Barcelony.